Sebastian Ciągwa ze Stowarzyszenia Niezależni zwrócił się do Miejskiego Zarządu Dróg i Mostów w imieniu mieszkańców z prośbą o prawidłowe oznakowanie ulicy Szymanowskiego jako drogi jednokierunkowej. Zdaniem osób, które mieszkają w tamtej okolicy, brakuje takiego oznakowania.
Ja miałem 3 razy taką sytuację, że wjeżdżając w ulicę Szymanowskiego wyjeżdżał samochód, także mało brakowało, doszłoby do stłuczki. I tutaj ludzie, z którymi rozmawiałem, również potwierdzają, też mieli taką sytuację, przynajmniej raz.
Problem dotyczy wyjazdu z ulicy Matejki 24 Arkady i włączających się do ruchu samochodów w ulicę Rzemieślniczą.
Kierowcy bardzo często włączają się właśnie tutaj i skręcają sobie właśnie w prawo i włączają się w Rzemieślniczą. Nie objeżdżają całej ulicy Szymanowskiego, tak jak to powinno być.
Przy połączeniu ulicy Rzemieślniczej z ulicą Szymanowskiego jest znak D3, który, jak czytamy w odpowiedzi MZDiM, został wymieniony na nowy i przestawiony w miejsce lepiej widoczne przez kierowców. Jak podkreśla Sebastian Ciągwa, należałoby także umieścić znak B22 lub C4 przy wyjeździe z bloków za tak zwanymi arkadami, ponieważ samochody często wyjeżdżają pod prąd w tamtej okolicy, być może dlatego, że kierowcy skracają sobie drogę.
Osoby, które mieszkają tutaj, wiedzą, że jest to ulica jednokierunkowa. Czasami też wyjeżdżają, bo niektórzy mieszkańcy pod prąd, natomiast ludzie, którzy są spoza Jaworzna, przyjechali tutaj raz, po prostu może nie pamiętać, że wjeżdżał w jednokierunkową i włącza się do ruchu właśnie na prawą stronę.
Zdaniem Sebastiana Ciągwy ustawienie takich znaków wpłynie na bezpieczeństwo na tej drodze oraz z pewnością przyczyni się do zniwelowania sytuacji niebezpiecznych, które mogą prowadzić do kolizji.
Tutaj może dojść kiedyś do nieprzyjemnej sytuacji, a po co? Skoro to jest tylko jeden znak.
Według MZDiM argumenty przedstawione w piśmie są nieuzasadnione.
Według pana dyrektora przeczytam. Argumenty są nieuzasadnione, a sprawa jest bzdurna.
Taka odpowiedź zdecydowanie zaskoczyła pana Sebastiana, który od stycznia bieżącego roku zwraca się do MZDiM z prośbą o usprawnienie ruchu w okolicach Szymanowskiego. Batalia trwa od stycznia, niestety efektów nadal nie widać. Mamy nadzieję, że sytuację w końcu uda się rozwiązać na korzyść mieszkańców.